Na chwilę tylko podgłośnię. Raz, raz. Kurwo, weź to kurwo skmin. Raz, dwa, trzy. Zamykam przed tobą kurwo wszystkie drzwi, weź to kurwo skmin. Siedzę se teraz kurwa na działeczce. Nie, może coś tam będzie, wiesz po czym. A ty kurwa Albert siedzi naprzeciwko kurwa mnie. Albert, Albert, kiedy ty się kurwa zmienisz, kurwa te życie docenisz, a nie cały czas będziesz się nad sobą kurwa użalał. Ja pierdolę, cały czas wylewa gorzkie żale, jakie kurwa to życie złe. Wszyscy się na niego uwzięli, o kurwa, o nie. To nie jest kurwa tak. To nie jest kurwa tak, brat. Oni się kurwa na ciebie nie uwzięli. Po prostu dałeś im do tego kurwa podwaliny. Teraz kurwa szukają, aby cię wjebać w każde kurwa obstawione miny. Bo taka kurwa jest natura kurwa ludzka. Wzięli się na kurwa Alberta. Co ty kurwa Antoni na to? Jak Polska wleciała do NATO, Albert się cały czas nad sobą użala. Aż mi rozpierdala się w pracy kurwa skala. Mówię kurwa co on chory psychicznie, czy ma jakieś kurwa zaburzenia emocjonalne. Bo nie chodzi kurwa o to, że się uwzięli. Chodzi kurwa o to, aby im kurwa utrzeć nosa. Taka kurwa jest kosa. Jak się uwzięli, to ja im pokażę, jak kurwa się robi kurwa show. Yo, yo. Pozdrawiam teraz wszystkie kurwa godne dupy zaufania, z którymi bym kurwa poszedł w nocy do spania i dobre dupy do ruchania. Ale też i kurwa te strasy. Te kurwa strasy. A dla kurwa czego? Jednym z najstarszych zawodów świata była prostytutka. Już wtedy była kurwa na chuju kurwa kłódka. Czasy kurwa powiedzmy kurwa Rzymu. Co mi kurwa powie, że tam kurwa było dobrze? Weź to kurwa skmin, to jest kurwa twój pogrzeb. Był taki kurwa bogaty kurwa jakiś kurwa. Czekaj, bo mnie kurwa ścięło. Jakiś bogaty kurwa o senator. I co? W domu miał kurwa parę kurwa dobrych dup i służbę, ale też kurwa dobrą wróżbę. Ale co oni robili przy weekendzie, jak pili kurwa dużo wina z amfory? Ja pierdolę, im się w głowie pierdoli, ruchali nawet kurwa dzieci. Już wtedy kurwa była rozwinięta pedofilka, tylko na legalu.
Daj, bo ja mam czasu, bo na chałupę nie wejdę.
This is a demo.
Dawaj.
Hip hop beat for sale.
Okej, dobra.